Dzień dobry, witajcie. Dziś kolejny przegląd portu. Przygotowałem dzisiaj trzy pancerniki. Giuseppe, czyli kopię Marco Polo, mm, Marlborough, y, potocznie zwany mini Conquerorem. Nie oszukujmy się, to wygląda jak mini Conqueror. Y, nawet, no dobra, zaraz o nim pogadamy. No i Noworosyjsk, który jest Julio Cesarem na szóstym tierze. Jeżeli ktoś pamięta, to W G już dawno temu chciało Cezara przynieść na szósty tier, ale podniósł się rumor, więc cofnęli go, zostawili. Więc jako szóstotierowy Noworosyjsk dodali go na radzieckim drzewku. Jest to nawet ma podkład historyczny, ponieważ Julio Ruscy przejęli po wojnie, więc mamy to nawet, wow, coś tam związanego z historią. A jeszcze z tym, omówimy sobie tu standardowo parametry, zobaczymy, z czym to się je. Żadnej bitwy jeszcze nie rozegrałem, więc mogę sobie mówić co chcę w zasadzie, ponieważ nie mogę się dzielić swoimi odczuciami z bitwy. Zaczniemy sobie od Noworosyjska. Jeżeli chodzi o rozmieszczenie, piętnaście, pół, szesnaście, Druvik naucz się czytać, sto dziesięć, sto trzydzieści, sto dziesięć, osiemdziesiąt pięć, sto trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, czyli jak najlepiej, najlepiej pokazywać pupcię. Pupcię sto trzydzieści plus czterdzieści trzy pokładu, bardzo fajne opancerzenie, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, tak, zdecydowanie pokazujemy tyłek. Z frontu będziemy mocno zbierać, pokazując tyłek będzie o wiele przyjemniej, jeżeli chodzi o opancerzenie. Żywotność to czterdzieści cztery tysiące i pół, mało jak na szóstkę, nie oszukujmy się, plus trzydzieści procent obrony przeciwtorpedowej. Artyleria to są trzysta dwadzieścia, dwie podwójne, dwie potrójne, mamy dwadzieścia osiem sekund przeładowania, trzydzieści sześć obrotów, sto dziewięćdziesiąt pięć rozrzutu, na P P kach dziewięć siedemset, na O B kach cztery osiemset, pięćdziesiąt pięć milimetrów penetracji, trzydzieści pięć szans na podpałę i osiemset trzydzieści metrów na sekundę prędkość wylotowa, siedemnaście i pół kilometra zasięgu. Jeśli chodzi o dodatkową, to nie ma tu jej za wiele i raczej nie ma sensu o niej wspominać, ale coś tam sobie na te pięć kilometrów postrzela. Konfiguracja typowo Caesarowa. Brakuje mi tu tylko tego malowania. W tym malowaniu wygląda B, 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 B. No i atak lotniczy bombami głębinowymi mamy. Jeden klucz, dwa samoloty, sześć bomb w ładunku, po dwa tysiące uszkodzeń. Przepraszam, dwa tysiące to mają H P ków, a dwa sto uszkodzeń, osiem kilometrów zasięgu. I minuta ładowania. Obrona przeciwlotnicza na cztery i sześć kilometra, czyli po włosku. sto dziewięćdziesiąt krótkiego, nie, przepraszam, średniego, dalekiego dwadzieścia osiem. Uuu, bida z nędzą. Bida z nędzą. Eksplozji jedna. Oho, ho, panie kochany. Te sto dziewięćdziesiąt na średnim wygląda całkiem przyjemnie, ale na dalekim dwadzieścia osiem, no, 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 będzie bolało.
Będzie bolało. Manewrowość dwadzieścia siedem i osiem węzła, sześćset sześćdziesiąt promień skrętu i czas przestawienia steru dwanaście i dziewięć. Kamuflaż czternaście i dwa z powierzchni i osiem i jeden z powietrza. Pamiętajcie, że to jest jeszcze bez kapitana, bez modułów, więc tutaj jeszcze troszkę może się zdarzyć. Mamy limitowaną R-kę, jak to po rusku, no i naprawkę, która daje dwieście dwadzieścia dwa H P na dwadzieścia osiem sekund, więc w sumie nie jest jakoś turbo, turbo źle, ale też super nie jest. Tak oto się prezentuje szóstkowy Julio na, yy, na szóstkę chciałem powiedzieć, tak, masło maślane, a Druvik nie ogarnia, mniej więcej. Jak myślicie, będzie się to nadawać, czy nie? Pewnie sobie dziś tym trochę pogram, więc sprawdzę, czy coś, coś z tego będzie. Marlborough, czyli kolejny okręt ze stoczni. Tak, w swojej świątecznej stoczni będziemy mogli sobie zbudować własne fajki. Marlborough pozdrawia komatych. No, śmiechy śmiechami, ale mamy tutaj w zasadzie no mini Conquerora. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, jak na niego patrzę, to mamy mini Conquerora, mamy w zasadzie kopię Liona, tylko z dodatkową rurką na każdej wieży i dodatkową wieżą. Ma tych dział od uu, jeszcze trochę. Naprawdę sporo. Niestety nie grzeszy celnością, więc trzeba się z tym liczyć. Mamy pływający shotgun, który zrobiony jest z karton gipsu, bo to w sumie takie pierwsze, pierwsze wrażenie na nim patrząc po, no, pancerzenie jest typowo Conquerorowe trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, trzysta osiemdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, pas pancerny mamy, ale jest on bardzo niziutko, pięćdziesiąt jeden, dwieście trzydzieści pięć, mm, od tyłu mamy pięćdziesiąt jeden, dwieście trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, no za ciekawie tutaj turbo nie jest, no jest trochę warstwowego pancerza między cytadelą a, a mm, głównym opancerzeniem, no ale to jest dwieście sześćdziesiąt jeden milimetrów, to nie jest dużo pancerza. Z tyłu trzysta pięć, od frontu trzysta pięć, więc plus jest taki, że trochę ciężko będzie nas od frontu wbić tutaj pancerz czołowy cytadeli. Patrzcie, to jest cały czas cytadela, nie? Jakby coś. Tutaj mamy trochę warstwowego, ale to jest cytadela golutka, wysoko, oj wysoko, także okręt będzie zbierał buły takie, że ohoho. Żywotność siedemdziesiąt sześć tysięcy osiemset, no jak na dziewiąty tier jest w porządku, dwadzieścia trzy procent obrony przeciwtorpedowej. Artyleria to są trzysta pięćdziesiąt sześć, mały kaliber, ale za to mamy dwadzieścia pięć sekund przeładowania. dwieście prawie siedemdziesiąt metrów rozrzutu, pięć i pół tysiąca z obeków, dwadzieścia cztery procent na podpałę, z P P ków dziesięć tysięcy pięćset, osiemdziesiąt dziewięć milimetrów penetracji, dwadzieścia, prawie dwadzieścia jeden kilometrów zasięgu i siedemset pięćdziesiąt siedem metrów na sekundę prędkość wylotowa pocisku. Dużo dział niskiego kalibru, które mają całkiem przyjemne przeładowanie, dwadzieścia pięć sekund. Ale niestety sieją na całej mapie, więc coś, coś za coś. Dodatkowa siedem kilometrów, mało, więc raczej nie ma sensu wspominać. Coś tam sobie ta dodatkowa postrzela. No ładnie wygląda, strasznie mi się podoba ten model tej dodatkowej. Atak lotniczy to mamy tutaj trzy klucze ataku głębinowego, trzy klucze po cztery bomby w ładunku, samolotów po dwa, maksymalne uszkodzenie bomby trzy tysiące i dziesięć kilometrów zasięgu. Całkiem skuteczny może być ten nalot. Brona pelot, dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Czyli tak, z średniego mamy pięćset dwadzieścia dziewięć, to są bardzo fajne uszkodzenia na trzy i pół, na trzy i pół kilometrowej zasięgu, plus daleko osiemdziesiąt jeden. Ten daleko tak posmyra, sześć kilometrów zasięgu, coś tam posmyra, zachęci. No chodź, chodź, już do ciebie strzelam, to chodź. No i wtedy wchodzi średni zasięg i robi siekę. pięćset dwadzieścia dziewięć wygląda naprawdę w porządku. Eksplozji cztery, plus od eksplozji półtora tysiąca ponad uszkodzeń, więc sporo. Jeżeli chodzi o pelotkę, jest całkiem, całkiem przyjemnie. Manewrowość trzydzieści jeden i pół węzła, osiemset sześćdziesiąt promień skrętu, mały promień jak na wielkość tego pancernika, plus czas przestawiania steru szesnaście i osiem. Spodziewałbym się tutaj troszkę dłuższego tego promienia skrętu, a tu będzie się całkiem nieźle wyrabiał w zakrętach. Kamuflaż czternaście i dziewięć plus wykrywalność z powietrza jedenaście i dziewięć. Będzie można tutaj naprawdę sporo tego kamu wrzucić. No brytyjskie pancerniki to jednak kamuflaż, a nie opancerzenie. Pamiętajcie, że to jeszcze moduły wejdą i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o wyposażenie, naprawka to nie jest super naprawka, to jest zwykła naprawka trzysta osiemdziesiąt cztery H P na sekundę na dwadzieścia osiem sekund. R K nielimitowana, H E ki, A P ki i tak dalej, i tak dalej. No mini Conqueror z dużą, z większą ilością dział, czyli no niestety, ale tutaj na A P kach nie pogramy. Ten kaliber na tym, na tym tierze i to jeszcze brytyjskie A P ki, to już w ogóle raczej szału nie ma. Więc będzie to po prostu pływający shotgun na H E kach, który będzie miał za zadanie palić, czyli kolejny pancernik do palenia. Dostępny w stoczni, nie wiadomo jeszcze co dokładnie, wiadomo, że w stoczni jeszcze Repulse będzie, Repulsa już chyba pokazywałem na kanale, jak dobrze pamiętam. Repulse wpadnie po prostu za robienie, mm, za robienie stoczni, więc będzie za friko do zrobienia, więc spoko. No a na Marlborough trzeba będzie pewnie dorzucić parę złotówek. Niestety nie jestem w stanie teraz określić, czy będzie warto, czy nie, ponieważ jeszcze nim nie grałem, dopiero to przede mną. Więc przechodzimy do Giuseppe. Na różnicę między Giuseppe a Marco Polo to są pociski, które zamiast H E ków, zamiast, przepraszam, zamiast P P O mamy O B, zamiast sapów mamy H E ki. Mamy oczywiście naprawkę, no i plus do tego mamy dym. I do tego mamy oczywiście samolot zwiadowczy wymienny na myśliwiec. Jeżeli chodzi o parametry rozmieszczenie pancerza, mamy od frontu trzydzieści dwa plus sto trzydzieści kawałek pasa dziobowego, trzydzieści dwa z tyłu, gdzieś tam od spodu mamy pięćdziesiąt milimetrów, tutaj niestety też jest trzydzieści dwa, więc będzie wchodzić. Mamy pokładu pięćdziesiąt pięć milimetrów, siedemdziesiąt, trzysta dwadzieścia. Cytadela lekko schowana, skontowana, więc wcale tego tak łatwo. No i identyczny układ cytadeli jak w, jak w Marco Polo. Ona jest tak pokontowana, takie dziwne ma te, plus do tego trochę warstwowego pancerza mamy trzysta dwadzieścia, później tu jest jeszcze pięćdziesiąt, tu jest trzydzieści osiem, więc trochę tego opancerzenia tutaj jest. Żywotność to sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sto plus dwadzieścia siedem procent obrony przeciwtorpedowej. Artyleria czterysta sześć, co do joty trzydzieści sekund przeładowania. Na obekach mamy pięć tysięcy siedemset plus sześćdziesiąt osiem milimetrów penetracji i trzydzieści sześć procent szans na podpałę. A P K to trzynaście tysięcy pięćdziesiąt, dziewiętnaście jeden zasięgu, osiemset trzydzieści sześć metrów na sekundę prędkość wylotowa. Dodatkowa, całkiem jej tutaj sporo, nie powiem, że nie, ale niestety parametrowo O, tu są sapy na dodatkowej. Wróć, tego nie wiedziałem. Mm, dwadzieścia sześć milimetrów i cztery. Nie, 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 to jest, to jest, to ja muszę tym zagrać dzisiaj. Mm, to wygląda całkiem przyjemnie. czterdzieści pięć milimetrów, tu mamy dwadzieścia sześć sapów, dwa tysiące uszkodzeń. O, no. O. Ja sobie tym dzisiaj zagram. Lecimy dalej. Atak lotniczy. Dwa klucze, po trzy tysiące siedemset uszkodzeń od bomb, dwa samoloty, dwa klucze plus sześć bomb na atak. Obrona przeciwlotnicza cztery i sześć zasięgu, czyli standardowo. Krótki dwieście siedem, średni dwieście, daleki sto dziewięćdziesiąt sześć. Bardzo, można powiedzieć, wyrównana lotnicza. Bardzo, no, uszkodzenia może jakiegoś turboszału nie robią, ale myślę, że jak trochę popracują, to trochę zadadzą, plus eksplozji mamy aż osiem w salwie, więc ta pelotka będzie potrafić trochę poprzeszkadzać, trochę tam poprzeszkadza lotni. Manewrowość to osiemset sześćdziesiąt promień skrętu, trzydzieści dwa węzły, maksymalna prędkość i szesnaście sekund czas przestawiania steru. Kamuflaż to szesnaście i trzy z powierzchni plus trzynaście z powietrza. No dobra, mili Państwo, czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, co myślicie. Ja sobie zaraz tym zagram, sprawdzę, co to potrafi. Czekam na Wasze opinie, jak myślicie, coś się przyjmie, coś się nie przyjmie. Jak się zapatrujecie na brytyjski pancernik, który będzie w stoczni, pływający shotgun. Czekam na Wasze komentarze, dajcie znać. Trzymajcie się, hejo i do następnego materiału. Pa, pa.